W dzisiejszym wideo porozmawiamy o pewnym problemie, z którym bardzo często zgłaszają się do mnie osoby będące z kimś w dłuższej relacji. A mianowicie zajmiemy się tematem czucia się w związku trochę tak, jakby się było zamkniętym w jakiejś klatce. Opowiem Ci, na czym ten problem dokładnie polega, jakie ma swoje konsekwencje, skąd się właściwie bierze, no i na koniec powiem Ci też, jak można mu zapobiec lub gdy już nas dotknął, no to jak można sobie z nim poradzić. Cześć, z tej strony Tomek i witam Cię na moim kanale, na którym to rozmawiamy sobie między innymi o relacjach damsko-męskich. Jeżeli interesuje Cię właśnie ta tematyka, to kliknij poniżej na przycisk subskrybuj. Od wielu lat na prowadzonych przez siebie konsultacjach słyszę zarówno od swoich klientów, jak i klientek mniej więcej taką historię, że jestem w związku, ten związek jest całkiem fajny, kocham tą drugą osobę, ale od pewnego momentu czuję się w tej relacji, jakbym był uwięziony, czy jakbym była uwięziona w jakiejś klatce. I dlaczego tak się czuję? Bo na przykład moja druga połówka przesadnie kontroluje to, co robię w swoim wolnym czasie. Albo nie pozwala mi na pewne aktywności. I już takim klasykiem jest niepozwalanie drugiej osobie na wyjście ze znajomym nawet na to głupie piwo. Albo ma do mnie jakieś pretensje, jeżeli pójdę czy gdzieś pojadę bez niej. Albo wzbudza we mnie na różne sposoby poczucie winy, jeśli nie mam dla niej wystarczająco dużo czasu, bo na przykład w danym tygodniu więcej pracuję. Albo obraża się na mnie na kilka godzin, czy nawet na parę dni, jeżeli poszedłem w sobotę bez jej wiedzy do klubu czy do baru. Albo robi cokolwiek innego, czego efektem jest takie właśnie ogólne poczucie osaczenia czy bycia pilnowanym, co jest przez wielu z nas interpretowane jako czucie się właśnie zamkniętym jak w klatce. I bycie w związku, w którym czujemy się właśnie jakbyśmy byli uwięzieni, no niestety ma pewne swoje konsekwencje. Czasami są one mniej poważne, no a czasami nieco bardziej. I zaczynając od tych najmniej poważnych, no to dla przykładu generuje to wiele nieprzyjemnych emocji. E, od poczucia winy, przez złość, przez smutek, a na na przykład lęku kończąc. Co ogólnie przekłada się na spadek satysfakcji z takiej relacji e, i coraz mniejsze zaangażowanie. Ale są jeszcze te poważniejsze, jak to, że na przykład w takim związku przestajemy być sobą, albo zaczynamy przed partnerem czy partnerką pewne rzeczy udawać, albo zaczynamy swoją drugą połówkę oszukiwać czy okłamywać jej, albo narasta w nas frustracja i chodzimy cały czas po prostu wkurzeni, tak? I to wszystko też prowadzi do tego, że zaczynamy myśleć o rozstaniu, pomimo że pod wieloma względami ta relacja jest całkiem fajna. Zaczynamy myśleć o takim rozstaniu, ponieważ mamy dość spięć, mamy dość kłótni, Mamy dość jakichś głupich wyrzutów, czepiania się nas o coś, bycia cały czas kontrolowanym czy kontrolowaną, czy też tego, że druga osoba próbuje za nas cały czas decydować. I w tym temacie bardzo ważne jest zrozumienie, skąd ten problem w ogóle się bierze, no i jak to się dzieje, że fajny związek zamienia się dla nas w coś, no, na wzór więzienia. No i przyczyn oczywiście może być wiele, ale w skrócie omówię dla Ciebie kilka takich najbardziej typowych. Pierwszym z nich jest ustalenie pewnego precedensu dotyczącego, nazwijmy to, spędzania razem czasu. Bowiem zauważ, że w większości przypadków, kiedy zakochujemy się w kimś, no to przez pierwsze tygodnie, czy nawet przez pierwsze miesiące e, mamy taką naturalną potrzebę do spędzania praktycznie każdej wolnej chwili z właśnie tą swoją drugą połówką. I nawet jeśli przed związkiem mieliśmy jakieś życie towarzyskie, czy mieliśmy pewne zainteresowania, no to to wszystko potrafi zejść dla nas na drugi plan, no bo teraz najważniejszy jest dla nas przecież partner. Tak więc koncentrujemy się głównie na tej osobie, przy okazji zaniedbując swoich znajomych, zaniedbując wyjścia z kumplami czy z koleżankami na miasto, zaniedbując też dawne aktywności, treningi, wyjazdy, czy też wszystko inne, czym do tej pory wypełnialiśmy sobie swój wolny czas. Ale prędzej czy później ta, nazwijmy to, faza miesiąca miodowego zwyczajnie mija, ten nasz początkowy high emocjonalny zaczyna słabnąć, no a co za tym idzie? Znika też nasza potrzeba siedzenia non-stop ze swoim partnerem i w cudzysłowie trzymania go za rączkę. Ale jak przed chwilą Ci powiedziałem, został już przez nas przez te kilka tygodni, czy też przez kilka miesięcy ustalony pewien precedens dotyczący właśnie spędzania ze sobą czasu. To znaczy, przyzwyczailiśmy do pewnych rzeczy zarówno naszą drugą połówkę, jak i też samych siebie. No i dla przykładu, jeśli przez ostatnie pół roku każdy weekend siedzieliśmy razem, no to dość niekomfortowo czujemy się z tym, żeby teraz powiedzieć do swojego partnera czy partnerki: słuchaj, w ten weekend, pierwszy weekend od pół roku, nie spotkamy się, bo wpadają do mnie znajomi, będziemy się świetnie bawić i generalnie to nie chciałbym tutaj Twojego towarzystwa. No, tego typu zmiana wydaje się bardzo dziwna, no i wydaje się też trudna, bo nagle musimy zmienić e, pewien ustalony porządek. Inną taką pośrednią przyczyną tego, że niejako dajemy się zamknąć w tej klatce, e, jest, powiedziałbym, nasza empatia. Zauważyłem, że wiele osób w związkach rezygnuje czy to ze spotkań ze znajomymi, czy z wyjścia gdzieś bez partnera, czy z podejmowania jakichś aktywności bez swojej drugiej połówki, No bo zakładają, że wtedy ten partner albo będzie zły, albo mu będzie smutno, albo mu będzie przykro, więc nie chcemy tej osoby w żaden sposób ranić. Kolejną rzeczą, o której trzeba tu powiedzieć, są niezdrowe przekonania dotyczące tego, czym właściwie jest związek z drugą osobą, no i jak ten związek w ogóle powinien wyglądać. Dla przykładu, wielu z nas ma takie nastawienie do relacji, że skoro jest się z kimś, no to teraz obie strony mają prawo do decydowania i wpływania na to, co druga połówka może, a czego nie może. Trochę tak, jakby się miało prawo własności do czyjegoś życia. Często spotykam się też z takim przekonaniem, że owszem, przed związkiem ja miałem swoje życie i mój partner też miał swoje życie, ale teraz to my jesteśmy niejako jednością, no i powinniśmy decydować wspólnie. No i jeśli tak patrzy się na relacje, no to nic dziwnego, że przy okazji pozwala się na bycie osaczanym, na bycie kontrolowanym, czy na wchodzenie sobie na głowę. Następną bardzo ważną przyczyną tego, dlaczego zostajemy uwięzieni w klatce, są stricte predyspozycje osobowościowe naszego partnera. Prościej rzecz ujmując, wybieramy sobie do związku osoby, które z jakichś powodów jakby mają tendencję do bycia czy to zaborczymi, czy zazdrosnymi, czy też roszczeniowymi. Dlaczego? Bo na przykład mają niskie poczucie własnej wartości, przez co nie czują się pewnie w związkach i ciągle myślą o tym, że partner czy partnerka to zaraz gdzieś na pewno pójdzie i z kimś ich zdradzi. Albo yy, nazwijmy to, nie mają własnego życia, nie potrafią sobie sami organizować czasu, nie mają też zbyt wielu zainteresowań, no i na swoją drugą połówkę przerzucają ten obowiązek pod tytułem e, masz się mną zajmować. A gdy partner tego nie robi, no to nie wiedzą, co ze sobą zrobić, no i czują się samotni, w efekcie czego nie chcą do takich sytuacji dopuszczać, no i też blokują drugiej połówce możliwość robienia czegoś bez nich. Są też osoby, które mają jakieś negatywne doświadczenia w związkach, takie jak na przykład bycie zdradzonym czy też oszukanym, więc teraz w kolejnej relacji próbują w jakiś sposób temu zapobiec poprzez uwieszanie się na partnerze, czy pilnowanie go na każdym kroku, czy też zabranianie mu pewnych rzeczy. Ale wspomnę jeszcze tu o jednym typie osób, a mianowicie o takich osobach, które są bardzo egoistyczne i w związku koncentrują się przede wszystkim na tym, żeby to im było dobrze, a nie żeby partner się realizował czy odczuwał jakąś większą przyjemność bez nich, więc skutecznie tego wszystkiego go pozbawiają.
I ostatnią przyczyną, e, o jakiej warto tutaj powiedzieć, ostatnią przyczyną tego, dlaczego dajemy zamknąć się w tej klatce, jest e, czy to nasz e, bardzo wysoki poziom ugodowości, czy to nasza mała asertywność, czy to niestawianie granic w związku, czy też niedbanie w relacji o swoją własną przestrzeń. Bowiem bardzo wiele osób nie potrafi w związku właśnie postawić na swoim, nie potrafi powiedzieć partnerowi o swoich potrzebach, czy też stara się właśnie przez tą ugodowość unikać potencjalnych spięć. Jednocześnie samemu dokładając tą cegiełkę do bycia zamykanym w klatce. Ok, mniej więcej wiemy, jakie mogą być przyczyny tego zjawiska. No to teraz pozostaje nam odpowiedzieć na pytanie, jak czegoś takiego uniknąć lub jak sobie z tym problemem poradzić, jeżeli już nas dotknął. I zacznijmy tu od czegoś absolutnie fundamentalnego, o czym muszę Ci powiedzieć, bo wydaje mi się, że nikt inny w Twoim życiu raczej tego nie zrobi. Posłuchaj. Generalnie, jeśli obiektywnie rzecz biorąc, zaspokajasz potrzeby swojego partnera, czyli poświęcasz mu czas, e, wspierasz go w obowiązkach, wychodzisz z nim gdzieś, podejmujecie różnego rodzaju aktywności i tym podobne, czyli jeśli nie zaniedbujesz swojego związku, ale pomimo tego twoja druga połówka ma do ciebie jakieś wyrzuty, że na przykład idziesz sobie coś sam porobić, albo ty czujesz, że musisz się prosić o pozwolenie na coś, albo twoja druga połówka próbuje na ciebie w jakiś sposób wpłynąć, żebyś czegoś nie robił, albo wręcz boisz się tej drugiej strony, albo, nie daj Boże, nie wiem, ona krzyczy na ciebie, nie odzywa się do ciebie przez jakiś czas, szantażuje cię w jakiś sposób, wzbudza swoim zachowaniem w tobie poczucie winy, czy też robi z siebie pokrzywdzoną, to chciałbym, żebyś zapamiętał na całe życie, że to nie tylko nie jest w porządku, ale również nie jest normalne. Bo co to ma w ogóle znaczyć, że dorosła, niezależna osoba musi dostać od drugiej osoby jakieś kurwa pozwolenie na wyjście? Co to ma być, że ty po tygodniu zapierdalania w robocie nie możesz pójść ze znajomym na piwo czy na drinka, żeby się po prostu wyluzować? Co to ma znaczyć, że w swoim wolnym czasie nie możesz robić tego, co ty chcesz, bo musisz robić to, na co ochotę ma akurat twoja dziewczyna czy twój chłopak? To wcale nie jest okej, bo jesteś osobą, która poza związkiem ma swoje własne życie, która może o sobie decydować i która ma prawo robić wszystko to, na co ma ochotę, oczywiście w granicach zdrowego rozsądku. Nie zapominaj o tym, że pomimo bycia w relacji, ty jako człowiek Nadal masz swoje potrzeby, nadal masz jakieś swoje cele, czy nadal masz jakieś swoje zainteresowania. I absolutnie nie powinieneś ich zaniedbywać, dlatego że partnerowi coś się nie podoba, że partnerowi będzie się nudzić bez ciebie, czy też, że twojemu partnerowi będzie smutno, bo posiedzi sobie jeden pieprzony wieczór samemu w domu. Twoja druga połówka nie może decydować o twoim życiu, bo to jest twoje życie. I jeżeli twój ukochany czy ukochana tego nie rozumie, to nie wiem, może musi pójść na terapię, może musi popracować jakoś nad sobą, czy też zastanowić się nad tym, jak w ogóle powinien wyglądać zdrowy związek z drugą osobą. I ja osobiście jestem takiego zdania, że długoterminowa relacja ma tylko i wyłącznie sens, jeśli sprawia ona, że życie razem staje się lepsze niż życie w pojedynkę. Tak więc, jeśli przed związkiem mogłeś wyjść ze znajomymi na miasto, mogłeś pojechać sobie gdzieś na weekend, mogłeś, nie wiem, pójść spać wtedy, kiedy ci się podoba, czy też posiedzieć dłużej w pracy, bo miałeś taką potrzebę, ale nagle w związku nie możesz tego robić, bo twój partner ma jakieś ale, no to po jaką cholerę ci taki związek? Jeszcze inną sprawą, którą jako psycholog muszę ci uświadomić, jest to, że takie zachowania jak zabranianie ci czegoś, nieodzywanie się przez jakiś czas do ciebie, e, robienie ci wyrzutów o coś, czy też wzbudzanie w tobie poczucia winy, to wszystko są zachowania przemocowe. Jest to zwyczajna agresja w twoim kierunku. I to trochę tak, jakbyś od swojego partnera dostał po mordzie za to, że chcesz wyjść ze znajomym na miasto. To jest dokładnie to samo, z tym, że nie ma formy fizycznej, tylko ma formę emocjonalną, co paradoksalnie jest jeszcze bardziej bolesne. I przyzwalanie na takie zachowania w związku jest czymś cholernie złym, bo jest to brak szacunku do samego siebie. Tak więc generalnie powinieneś zacząć od zmiany swojego nastawienia do tego wszystkiego, bo jak przed chwilą Ci powiedziałem, jesteś dorosłą osobą i tylko i wyłącznie Ty masz prawo do decydowania o tym, jak wygląda Twoje życie. Twój partner może Ci pewne rzeczy proponować, ale nie jest od mówienia Ci, co masz robić, a tym bardziej od agresywnego wymuszania na Tobie czegokolwiek, czy groźbą, czy płaczem, czy może poczuciem winy. I zrozumienie tego to jest fundament, nawet nie krok pierwszy, lecz krok zero. I teraz idźmy dalej i omówmy dwie sytuacje. Jedna to jak nie dopuścić do tego, żeby znaleźć się w klatce, a druga to jak sobie z tym radzić, jeżeli już to wystąpiło. Tak więc kilka prostych rad, jak nie dopuścić do znalezienia się w klatce. Przede wszystkim zacznijmy od tego, żeby nie popadać w skrajność w momencie tej fascynacji początkowej bycia z kimś w związku, czyli postaraj się zachować balans pomiędzy życiem związkowym a własnym takim prywatnym życiem, które masz. Czyli przez pierwsze tygodnie czy przez pierwsze miesiące znajomości, mimo wszystko, że chcesz spędzać jak najwięcej czasu z partnerem czy z partnerką, Zadbaj również o czas, który poświęcisz samemu sobie i swoim zainteresowaniom, i czy swoim znajomym, czy swojej rodzinie, czy swoim pasjom. Kolejna sprawa. Musisz nauczyć się stawiać granice i rozdzielać, że to jest moje życie, a to jest twoje życie, a to jest nasze życie, tak? Nie bój się stawiać granic, nie bój się grubą kreską tego w związku oddzielać, bo im szybciej zaczniesz to robić, tym będzie to dla ciebie łatwiejsze i bardziej też naturalne. Dalej, podkreślaj od początku swoją niezależność, że okej, fajnie, że jesteśmy w związku, ale ty masz swoje potrzeby, swoje zainteresowania, swoje rzeczy, którymi się jarasz, tak? Swoje cele, którymi też chcesz się w międzyczasie zajmować, że jesteś osobą, która mimo wszystko jest w dużej mierze niezależna. Do tego zacznij traktować związek nie jak wiele osób ma, że tu jest moje życie, tu jest twoje życie, a teraz skoro jesteśmy razem, to te życia łączymy, tylko bardziej tu jest moje życie, tu jest twoje życie, a do tego jest ekstra to trzecie życie, czyli życie nasze. I tak naprawdę w zdrowym związku mamy właśnie te trzy życia i te trzy życia i potrzeby tych trzech żyć ze sobą cały czas negocjujemy i je zaspokajamy. Następną bardzo ważną rzeczą jest, jest to, że właśnie musisz zadbać o zaspokajanie potrzeb i związkowych, i potrzeb tej drugiej osoby, żeby ta druga osoba nie miała poczucia bycia non-stop pomijaną. To jest bardzo ważne, bo jeżeli będziesz cały czas tą drugą osobę olewał i będziesz skoncentrowany tylko na sobie, no to wiadomo, że różnego rodzaju kłótnie, spięcia e, będą praktycznie non-stop. Idąc dalej, nie bój się też w związku być momentami egoistą, bez względu na to, jakie wywołuje to emocje w drugiej osobie. Bo weź pod uwagę taką rzecz, że na przykład jeżeli będziesz spotykał się z osobą, która właśnie, tak jak wcześniej powiedziałem, nie potrafi za bardzo zająć się sobą, nie potrafi organizować sobie czasu i będzie niejako wymagać, żebyś to ty ten czas jej organizował, no to zawsze będzie jej smutno, zawsze będzie jej przykro, no bo ona już tak po prostu ma, że nie za bardzo potrafi w tych kwestiach tutaj się ogarnąć. I nie raz i nie dwa będziesz w takiej sytuacji, gdzie twoje działania, to, że będziesz chciał z kimś gdzieś wyjść, że będziesz chciał gdzieś pojechać, że będziesz chciał zająć się czymś, będą dla partnera niekomfortowe, bo na przykład twój partner czy partnerka będzie mieć jakieś oczekiwania co do tego, jak spędzicie weekend i nie powie ci o tych oczekiwaniach, a ty już sobie coś zaplanujesz. Rzeczywiście takie sytuacje będą miały miejsce i nie powinieneś rezygnować ze swoich planów, a bardziej zaproponować jakąś alternatywę, na przykład powiedzieć: kochanie, słuchaj, jakby rozumiem, że chciałaś ze mną spędzić weekend, ale ja też tutaj mam jakieś swoje plany i zrekompensuję Ci to w taki sposób, że załóżmy w środę gdzieś pojedziemy czy gdzieś pójdziemy. I to jest takie bardzo dojrzałe, całkiem, całkiem fajne podejście. Inną szalenie ważną rzeczą jest to, żebyś nauczył, nauczyła się rozmawiać ze swoją drugą połówką, czy o takich zasadach w związku, czy o swoich potrzebach, czy o swoich emocjach, bo jeżeli nie będziecie werbalizować tego, Czego od siebie oczekujecie, no to e, różne rzeczy pozostaną w sferze domysłów i później to będzie wywoływało jakieś spięcia e, czy nieporozumienia. Okej, ale jak sobie radzić z tym problemem, jeżeli jesteś z kimś w związku i już ten problem wystąpił? Powinieneś zacząć od tego fundamentu, o którym przed chwilą Ci mówiłem, czyli powinieneś zmienić swoje nastawienie i przestać akceptować, że tak już jest w związkach albo tak w związkach powinno być, bo to absolutnie nie jest normalne. Kolejną kwestią jest to, że nie możesz pozwalać na bierną agresję w swoim kierunku. Jeżeli kolejny raz w Twoim związku jakaś taka sytuacja agresywna będzie miała miejsce, to powiedz po prostu partnerowi, że nie będziesz tego więcej tolerował. Przy okazji zacznij rozmawiać z partnerem o tym, że nie podoba Ci się jego zachowanie, nie podoba Ci się na przykład zabranianie Ci czegoś, czy nie podobają Ci się fochy, czy nie podoba Ci się czepianie o to, że Ty chcesz coś zrobić, co jest dla Ciebie przecież ważne. Narzuć również taką narrację, że jesteście dorośli, każdy z Was ma swoje życie i też masz swoje potrzeby, które chciałbyś zaspokajać. Polecam Ci też uświadomić swojego partnera czy partnerkę, że w realizowaniu Twoich potrzeb wcale nie chodzi tutaj o niego i wcale nie chodzi o to, że Ty nie chcesz z nim spędzać czasu, czy nie chcesz czegoś z nim robić. Chodzi jakby o to, żeby uświadomić tą osobę, że to nie jest personalne, tak? Ty masz po prostu jakieś swoje cele, jakieś ambicje, chcesz coś robić i niekoniecznie chcesz tutaj robić to z partnerem. Powinieneś również wytłumaczyć swojej drugiej połówce, że po tej fazie miesiąca miodowego to jest normalne, że nie chce się spędzać z kimś czasu dwadzieścia cztery godziny na dobę, ponieważ no, nie ma się aż takiej po prostu potrzeby. Polecałbym Ci także wyjaśnienie partnerowi, że jeżeli będzie się Ciebie czepiał o coś, jeżeli będą spięcia między Wami o takie rzeczy jak to, że nie możesz gdzieś wyjść, czy nie możesz czymś się zająć, to długoterminowo będzie to prowadzić do zepsucia Waszej relacji, no a tego przecież chyba nie chcecie. Przy okazji sugeruję Ci małymi kroczkami coraz częściej zapewniać sobie tą przestrzeń w związku, o którą być może wcześniej nie zadbałeś, i dawać też przestrzeń partnerowi. Czyli zacznij coraz więcej rzeczy robić samemu. Oczywiście bez przesady. I ostatnia rada, jaką Ci tutaj dam, to nie bierz za bardzo do siebie emocjonalnych reakcji partnera w związku z tymi zmianami, które być może teraz w Twojej relacji przyjdą, zmianami pod tytułem to, że Ty zaczynasz stawiać granice, zaczynasz zapewniać sobie przestrzeń i, i poświęcać więcej czasu po prostu samemu czy samej sobie, bo to absolutnie będzie przekładać się na to, że Twój partner będzie smutny, że będzie momentami zły, że będzie mu przykro, ale to już on musi sobie też pewne rzeczy w głowie samemu poukładać, przyzwyczaić się do tych zmian I z niektórymi rzeczami po prostu to on musi sobie poradzić. Oczywiście jak najbardziej możesz jemu, jej w tym pomagać, chociażby przez rozmowę, ale też nie przejmuj się aż tak bardzo tymi emocjami, ponieważ one będą normalne. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że to nagranie dało Ci trochę do myślenia. Jeżeli chcesz, żebym omówił dla Ciebie jakiś problem lub jakieś zjawisko występujące w związkach, to daj mi o tym znać w komentarzu pod filmem. A jeśli to nagranie Ci się podobało, to pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to kliknij poniżej na przycisk subskrybuj. No i co? Zapraszam Cię również do obejrzenia moich innych nagrań na moim kanale. No i dzięki Ci bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie. Cześć.